A, reset, okej.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Elytry. I zgadnijcie, kto jest z nami. Skeletina.
Hej!
Dobrze.
Cześć wszystkim. Okej.
Leć pierwsza. Pozwolę ci.
O, dziękuję. What happened?
To cię przyspiesza jakby co, jak przelecisz.
O, okej. Dobrze wiedzieć.
Jak przelecisz kółko, to cię przyspiesza. No kurczę, abym pobił rekord.
Jej!
Skończyłaś?
Skończyłam.
Bo chcę pobić rekord. Dlatego tak wolno mi idzie. Pobiłem rekord! Jej! A nie, nie pobiłem. 26 sekund, to nie pobiłem. A ty ile miałaś?
Nie wiem, nie patrzyłam.
Jak wciśniesz pytajnik, to ci pokażę. Ten ostatni czas przez siódme kółko, jak przeleciałaś.
18.
No dobrze. Dobrze, to chodźmy na rejs czwarty. To skoro się już wczułaś, to zagłosujmy na mapę Clouds. To jest pierwsza medium.
Okej.
A wiesz, że możesz sprintować w powietrzu?
Wiem.
To dobrze. Bo to jest taki mały tip, że sprintowanie w powietrzu czasem pomaga, ale czasem utrudnia. To weźmiemy sobie tak minimum 3 mapki, a trzecią mapką będzie hard.
Oj.
Co ty na to? Albo jakiś extreme, o tak.
Spoko. Tak, chciałbyś.
Takie najtrudniejsze.
Mhm. Chciałbyś.
Wiesz, jak ty zagłosujesz na coś innego, to wtedy będzie 50-50 i będzie musiało zdecydować, kogo lubi bardziej ten serwer.
<laughs> Załóżmy, że mnie.
Hehehehe, a ja właśnie za tobą skaczę. Gdzie jesteś?
Nie.
Przeteleportowało się. No i znowu jestem w tobie. Ale ja żadnych skojarzeń nie miałem. Jeżeli ty coś miałaś, to twój umysł jest taki.
Nie chcę, żeby mój umysł jest dziwny.
Nie, nie chciałbym wiedzieć. Po tym, ile cię znam, to wolałbym nie.
Okej. Co ja zrobiłam?
Kurczę, zwaliłem. Jak chcesz sobie lecieć lepiej, mi to przynajmniej pomaga, to wciśnij F1. A jak nie chcesz tego, to wciśnij jeszcze raz F1. Pomaga ci to czy nie na F1?
Nie.
To wciśnij F5. To podobno pomaga.
Kurczę, byłam tak daleko.
Dobra, lecę, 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 lecę.
Tak samo jak ja.
Właśnie przeleciałem kolejne kółko.
Ja jestem na siódmym. Jej.
No nie, no jakim cudem? Już byłem na przedostatnim.
<laughs>
To jest zło.
Mhm.
Już byłem na przedostatnim. No nie, no. Teraz mi nie idzie.
<laughs>
Wszystko twoja wina.
O tak, tak, tak. Jakby mogło być inaczej.
Wiesz, na kogoś zawsze muszę zwalić. Akurat jesteś tutaj idealną osobą do tego, więc...
<laughs> Dzięki. Teraz znajoma to oczywiście, tak?
No.
Shit. Coś mi nie idzie.
A wiesz, jak zwalniać w powietrzu?
No.
To dobrze. W sensie, że kółka w powietrzu robisz.
Wiem.
Chyba skończę, chyba skończę. Jest! Skończyłem!
Ło. I? Jestem na przedostatnim. Kurcz. Mam dość.
Czekaj, to ja cię sobie poobserwuję, wcisnę sobie F1.
Niedzielaj.
Jak tam lecisz?
Ja byłam na przedostatnim. Rozumiesz?
Ja też tak miałem. He, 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 he.
Nie wiem. Mam dość.
Widziałem to, widziałem to. I nie skończyłaś, bo czasu ci brakło.
Ojej. Jaka szkoda.
Dobrze, to teraz bierzemy Extreme. Co ty na to?
Oczywiście, okej.
<laughs> Znaczy, szczerze mówiąc, żartowałem. To idziemy na Elytra Racing, czy może jakiś inny tryb? Bo tutaj są trzy tryby oprócz Elytra Racing. Pod tymi skrzydłami masz.
Wiem.
Właśnie tak widziałem, że przeskakujesz.
Co zrobisz?
Nic, skaczę. Wiesz, że tu się można odpychać, bo to jest 1.9.
Wiem.
Próbowałem cię przepchać.
A tak?
Tak, taki tryb bierzemy.
No to powiedzmy, co proponujesz?
Znaczy Elytra Puzzle jest dobra, ale nie na dwie osoby.
Mhm.
Hover to po prostu spadasz, musisz jak najdłużej utrzymać. Elytra World to nie wiem, co to jest. Ja bym został przy Racing.
To okej.
Dobrze, to w takim razie to będzie ostatnia mapa, chodź na Race 3.
Mhm.
I
Co też extreme?
jeżeli chcesz, ale nie przejdziemy tego, ani ja, ani ty.
<laughs> No wiem.
To co bierzemy?
Mhm.
Tylko nie bierz The Drop.
No to hell, hell.
The drop jest najtrudniejsze. Dobra, chodź na hell.
Okej.
O, jakiś gościu tu do nas jest? Gromax.
Ale pewnie i tak my wygramy, jeśli damy to samo, więc wiesz.
No.
No. Zoli, kochamy te filmy.
Zatrzymaj się, zatrzymaj się, lecę za tobą. Śledzę cię.
Chciałbyś.
Śledzę cię.
Pedofil mi śledzi. Świetnie.
<laughs> No dzięki, wiesz, dzięki.
<laughs> Zawsze do usług.
Ja tu się na ciebie zaczaję, ha, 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 ha.
Świetnie jesteś. Hahaha, jakiś ty zły.
A teraz wiesz co? Weź zgin, szybko, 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 zanim się skończy czas.
Okej.
Habuf!
<laughs>
Wystraszyłem cię na pewno, tak?
O, tak bardzo.
O to mi chodziło. Tak, to jest hard. Znaczy to jest extreme.
Widzisz, teraz nie tylko ja jestem w tobie.
Mapa hell. To będzie hell. Bo nie przejdziemy tego.
Wow. Naprawdę? Nie.
Ja nawet dobrze przez to pierwsze kółko nie mogę przelecieć.
To nie? <laughs>
No nie, to przecież to trzecie jest niemożliwe.
Wow, przecież przez drugie.
To trzecie jest niemożliwe. Trzecie jest niemożliwe, jest za małe.
<laughs>
Dobra, przeleciałem przez trzecie.
O, wow, brawo.
To będzie... Przeleciałem trzecie kółko.
Ja nie mogę przejść przez drugie.
Musisz przelecieć idealnie pierwsze i od razu skręcać...
Ja przeleciałam przez drugie. Ja przeleciałam.
Od razu skręcać w lewo. No dzięki!
No co?
Popchnęłaś mnie.
Oczywiście, wymawiaj sobie.
No popchnęłaś mnie. Będzie na nagraniu.
<laughs> Póki nie zobaczę, to nie uwierzę.
Będzie na nagraniu, popchnęłaś mnie. A wiesz co, ja tą mapę przejdę.
<laughs>
O, przeszedłem mapę.
Aha.
Przeleciałem przez złote kółeczko. Co prawda nie przeleciałem przez żadne inne, ale przeleciałem przez złote. Znaczy ten...
Przeleciałam przez złote. Jest, wygrałam.
Diaksowe. Diaksowe, przepraszam, diaksowe.
Gdzie?
Dobra, nie przeleciałem, byłem obok niego. Ale prawie przeszedłem mapę.
Czekaj, ale ja przelecę przez diaksowe.
Ja przeleciałem przez diaksowe właśnie. I to przez jedno.
Nie trafiłam. Dobra.
Kurde, żeś mapę wybrała.
Ja, aha. Ej, jak to jest hell, to myślałam, że to będzie jakieś fajne, nie wiem, ognie, jakiś netherrack, coś w tym stylu.
A to trzeba było wziąć Nether, Into the Nether albo...
Nie.
Tam to jest z Netherem, a nie. To jest po prostu hell poziom trudności, że nigdy tego nie przejdziemy. Przeciąłem przez czwarte.
Ciekawe, czy ktokolwiek to kiedykolwiek przeszedł.
Przeciąłem przez piąte. Przez szóste. Przez siódme.
I wyjść, nie szpanuj.
Ale serio, na nagraniu będzie... Na siódmym skończyłem mój rekord.
<laughs> Wiesz co, ja idę przelecieć przez ostatni.
Nie przelecisz ostatniego.
<laughs> Ej, wiesz co, dopiero teraz doszedł do mnie sens tych słów.
Nie miałem na myśli tego tak powiedzieć, to ty to tak zrozumiałaś.
Mhm.
To twoje myśli są czarne, nie moje.
<laughs> Oczywiście.
No ale to prawda. No ale weź.
No, w sumie tak.
No wiesz, w sumie tak. No nie, no. Ludzie mnie odpychają.
<laughs>
No jeszcze sobie nie mogę trafić to pierwsze kółeczko.
Wiesz, jak to dziwnie brzmi. Chociaż nie, dziwnie brzmi, jak ktoś powie to coś innego.
Pierwszą dziurkę. <laughs> Wiem, co miałeś na myśli, dlatego to powiedziałem.
<laughs> Ja tego nie powiedziałam. Ja tego nie powiedziałam.
Ale miałeś to na myśli, dlatego ja to powiedziałem.
Skąd wiesz, to twoje myśli są czarne.
<laughs> Tak, teraz będzie używać moich słów przeciwko mnie, tak, super.
Dokładnie. Twoje myśli są nieczyste.
No kurczę, prawie byłem na ósmym. A ty widzisz tą strzałkę tam z tym kółkiem?
Widzę.
Ja nie wiem, przez które kółko mam przelecieć najpierw. Czy przez to, co jest w poprzek, czy tam, to drugie.
Może na to, które wskazuje strzałka. Zaraz ci powiem, które. Najpierw masz przelecieć przez. Wait. Ja zaraz ci powiem. Najpierw masz przelecieć przez to poziomy, znaczy pionowe.
To poziomo czy pionowe?
Najpierw przez pionowe.
Czyli mam wlecieć w tą pionową dziurkę, okej.
Tak. Tak, dokładnie.
Nie, no już prawie byłem, bo teraz zacząłem używać w końcu sprinta. Hehe.
Oj.
Przeszedłem. Wcale nie było tak szczerze.
Aha, przeszliśmy, wszystko przeszliśmy, nie?
Dobra, to dawaj jeszcze jedną rundkę, taką ostatnią, krótką.
Dobra.
Jakąś easy wezmę. Ci powiem, która będzie taka easy, krótka.
Okej.
To chodź na rejs czwarty.
Okej.
I wybieramy mapę Momentum. Nie, nie, nie Momentum, nie Momentum. Weźmy Through the Nether.
Mhm.
Wziąłeś już?
Nie wiem, czekaj.
To jest w easy.
Okej. Okej.
Lecę za tobą.
Ja jestem gościem. Ty siedzisz mnie, ja siedzę jego.
Ale i tak wychodzi na to, że oboje śledzimy jego.
<laughs> Dokładnie.
A wiesz, jak zostać w wodzie?
Ja jestem teraz w wodzie. Mimo że do niej wyleciałam.
Ale jak zostać? No, bo możesz tu zostać. Jeżeli nie pójdziesz na ziemię, to możesz. Ale tu są fajne animacje, bo ty tak leżysz w tej wodzie.
Tak? Nie widziałam.
No, jakbyś się obróciła, to my oboje byliśmy tam za tobą.
Ale ładnie to, ale to fajnie. Ale to ładnie, ale to ładnie.
No, my oboje byliśmy tam za tobą z tym gościem, więc...
<laughs> Aha, trzy chłopaków siedzi jedną dziewczynę, no fajnie.
<laughs> Nie, dwóch. Nie trzech, dwóch.
Tak nie umiem liczyć.
<laughs> No nie, nie umiesz za bardzo. Pracuj nad matematyką.
Miałam piątkę od się.
Ja też miałem piątkę.
Aha.
Ja miałem szóstkę w gimnazjum.
W której klasie? W drugiej?
Nie, w szóstej podstawówki miałem szóstkę, ha, ha, ha. Nie, miałem piątkę, aha.
<laughs> Się zdecyduj.
A w gimnazjum trzecie jak skończyłem, miałem czwórkę.
Wow, brawo.
Chociaż moja nauczycielka była dość wymagająca, więc że dostałem czwórkę, to aż szok.
Nie wiesz, ja jestem ulubienicą mojej nauczycielki, więc wiesz. Dlatego, że tylko ja rozumiem równania. Rozumiesz? Moja klasa jest...
Tylko ty rozumiesz równania? Serio?
Tak, rozumiesz, że moja klasa ma tak już zrąbane mózgi, że nie umią równań, wyrażeń algebraicznych.
Przecież to jest jedna z moich nawet ulubionych rzeczy w matematyce.
No u mnie też. Też. I jak ja sobie wyobrażam, co będzie w drugiej klasie, to dziękuję bardzo, co zrobi moja klasa.
No. Znaczy wiesz, też miałem paru takich ludzi, którzy tego nie ogarniali w klasie, ale u nas przynajmniej połowa klasy to ogarniała.
Ja mam 29 osób w klasie.
Po pewnym czasie, ale ogarniali.
Ja mam 29 osób w klasie i rozumiem 3, 4
Razem czy bez ciebie?
razem.
A, okej.
No.
Spoko.
A wiesz, ile osób w pierwszej klasie miało piątki?
Ile?
Dwie.
Aha. Właśnie skończyłem.
Wow, brawo. Ja nie mogę przejść tego. <laughs> Nie wiem, czy dobrze poleciałam, chyba się poleciałam.
Ja cię będę tu gajdował. Leć, leć, leć.
Ej, musisz.
Ja jestem za tobą, obserwuję cię.
Miło mi.
Tam musisz od razu w lewo skręcać. Tu, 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 tu. I od razu w lewo, od razu w lewo, jak tylko na dół zlecisz. Masz mieć tą lawę, jak wylecisz po prawej stronie.
Mhm.
Stamtąd jak wylecisz. Potem cały czas prosto tam do tej strzałeczki. Gdzie jesteś?
Wow.
Gdzie jesteś?
To gdzie jestem?
O, widzę cię, dobra. Czy wiesz, że jestem w mapie, w środku, więc... Ale i tak cię widzę.
Miło mi. Wait, what? A, dobra, tu.
Tu, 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 tu i teraz prosto cały czas. I tam będziesz miała resztę kółeczek.
Jest.
Przez co masz przelecieć?
Jeszcze tylko jedno. Jest! Przeszłam.
No, skończyłaś, to weź daj leave.
No.
Tak, znowu jestem w tobie, okej.
<laughs>
To lepiej wyjdę z ciebie.
I weź, bo sam wiesz, kto będzie zazdrosny.
No właśnie.
No.
To nie tylko ta jedna osoba. Ta druga chyba też.
No, <laughs> no. Zmiediozły będą.
Dwie osoby będą zazdrosne. No, dobra. To dziękuję wszystkim serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Ze mną była... Czekaj. Stój, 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 nie rusz się. Skeletina.
<laughs>
Tak, ze mną była Skeletina. Pożegnaj się.
Cześć wszystkim, dziękuję bardzo za uwagę i w ogóle no.
Tak, więc do widzenia wszystkim. I lajkujcie, lajkujcie, bo to dobre, jak lajkujecie.
No. Tak, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, wszystko.
Dobrze. Widzicie, jaki tu mam support?